Czemu nie mam kapelusza mojego góralskiego? Bo go po prostu zapomniałem. Ale mam swój klasyczny, nieodzowny. O, tu wam pokażę coś. To imitujemy suchą muszką. Takiego robaka i patrz, co on robi teraz. On leci. No i poleciał. <laughs> Teraz dobrze widać. On sobie spływa. Więc to imitujemy suchą muchą. No a najlepiej to w ogóle tym skoczkiem, bo on właśnie tak, jesteś w stanie nim tak skakać, że lądujesz, podrywasz się i to tą rybę zachęca. Zbliżyć. O. Ta nimfa jest w wodzie, nie? I teraz jak ja to sobie zatrzymam, tak, tu mam wędkę. Patrzcie, ona tak, ta muszka, ta sucha muszka tak skacze po powierzchni. I teraz często jest tak, że właśnie do niej zaatakuje ryba, a czasem to nawet zaatakuje do tej pomarańczowej. Doszliśmy już na nowe miejsce. Tu jest bardzo głęboka woda i już widziałem jedną rybę, jak zebrała z powierzchni. Więc nie będziemy się długo zastanawiać. Wiążemy suchą muchę. Przełowimy to na suchą. No i klasycznie już ostatnio widzieliście. Tu mam zestaw swoich suchych much. No i widzicie, no imitujemy skrzydełka, tak jak miałem tego robaka. Takie coś wybrałem. Robi się już, jest pogoda nie jest zbyt słoneczna, więc wybrałem muszkę, która ma białe skrzydełka. No to mi powinno pomóc ją lepiej widzieć. To jest najgorszy moment, bo ty siedzisz nad wodą, słyszysz te ryby tam jak plumkają, atakują. No i tutaj wchodzi umiejętność wiązania, bo jak nie umiesz wiązać i zaczniesz się stresować, to jest koniec. Taki preparat. To jest w formie takiego przeźroczystego płynu, gęstego. Dosłownie tą muszkę wystarczy tym dotknąć. I powiem wam szczerze, to robi cuda. To do tego stopnia działa, że ty tą muchę możesz zatopić i, i ona ci wypłynie na powierzchnię. To w ogóle odmieniło moje wędkarstwo i sprawiło, że pokochałem suchą muchę, bo nawet jesteś w stanie zawiązać nimfę Na skoczku do tej muchy i ona jest na tyle wyporna, że ona będzie dalej pływała, mimo że ta muszka ją ciągnie tam w dół. Dobra, spławił się tam taki pstrąg, że to jest szok. Teraz spróbuję na niego zapolować. Mam, ale smok. Wow. To jest ten pstrąg, co go widziałem. I patrzcie się, ja sobie wybieram nadmiar linki tutaj lewą ręką, dlatego odłożyłem telefon, bo wiedziałem, że będę potrzebował. Piękna ryba. Podbierak mam gotowy. Patrz, jak walczy. Nie jestem w stanie go tu przyciągnąć na razie. Cyk. Super. Zobaczmy, czy jestem w stanie go wypiąć. Nie, muszę mu pomóc. Muszę sobie pomóc. Do tego, do tego jest dobry podbierak, że ja tą rybę wypiąłem. Ona już jest wolna. I ona sobie odpoczywa. Ja jej nie męczę, nie trzymam jej w, rę- w ręce, nie trzymam jej na brzegu. Więc ja mogę sobie na spokojnie, jak chcę z nią sfotografować, jak chcę ją zmierzyć, ja to mogę wszystko zrobić i ta ryba się nie męczy, nie stresuje. No stresuje. Stresować to się może trochę stresuje. Natomiast głównie chodzi o to, żeby jednak jak najmniej ją zmęczyć, żeby ona sobie jak najszybciej wróciła do formy. Teraz się uda. O, trzydzieści dwa. Ale gruba rybka. Ostatnie pokazanie ryby. Ryba wraca do wody. Piękny kolega. No i to była klasyczna akcja suchomuchowa, czyli widzę, że ryba żeruje, tak? Widzę, że jest duża, dobieram przynętę, podaję w miejsce, gdzie tą rybę widzę, że żeruje. No i holujesz i masz. I to jest świetne, bo to jest właśnie kwintesencja takiego aktywnego łowienia. Każda pojedyncza decyzja, każdy krok, jakby od momentu zaplanowania tego do egzekucji tej, tego planu, czyli do złapania ryby. Egzekucja nie jest dobrym słowem, bo ryba została wypuszczona. Wszystko jest, zależy od ciebie. I to jest świetne. Powiem, powiem wam jeszcze trochę o suchej muszce, jak już to dzisiaj robimy. Jak widać, no to pozwala łowić na dalsze odległości na pewno. To jest zaleta tej metody. Musisz mieć intuicję mniej więcej, gdzie twoja muszka leży, bo bardzo często jest tak, że na dalszą odległość, takie dziesięć piętnaście metrów, w takim miejscu jak teraz, ja już nie widzę tej muchy, nie?
Tu pstrąg zbiera. Ja już nie widzę tej muchy, więc ja tak naprawdę wiem... O, był. Był atak. Ja tak naprawdę nie widzę jej, ale wiem mniej więcej, gdzie ona leży, więc każda rzecz, która się wydarzy w pobliżu muchy, tak jak teraz, to jest zacięcie. Ja to miejsce spróbuję ponowić tutaj, tak długo, aż ta ryba znowu zaatakuje. To był dobry rzut. Mam. Też kawał ryby. Widzicie, czyli znowu widziałem, że żeruje. Wiedziałem, że tam jest ryba i to ładna. Jest chyba większy? Nie, nie jest większy niż tamten. Na spokojnie, nie ma co się śpieszyć. Niech on się trochę zmęczy. Co jest przy hakach bezzadziorowych? Bardzo istotne jest to, że cały czas musisz mieć napiętą linkę. Jeśli ja bym pozwolił teraz, żeby on miał luz na tej lince, to najprawdopodobniej się zepnie. E, ładny. Jest taki jak ten wcześniej. Piękna ryba. Mamy to. Przy wypinaniu ryby ważne jest to, żeby sobie też zwrócić uwagę, żeby to robić ostrożnie, bo łatwo sobie zniszczyć muszki. Jak ją za mocno ściśniesz albo ściągniesz z niej sznurek, no to ona ci się już potem rozpląta. Bardzo ładny pstrąg potokowy. Wraca do wody. Cyk. Ten preparat to jest game changer. Normalnie po takiej rybie czy dwóch to już bym sobie mógł podziękować z tą muchą. Żadne suszenie papierem nic nie dawało. Dopiero właśnie ten preparat sprawił, że, że to w ogóle ma sens. Także polecam każdemu serdecznie. Jest. O! Odpiął się. No i tak też się zdarza, no. Co wam powiem. Muszka jest na miejscu. Tak jak należy. Wszystko. Więc była to po prostu kwestia tego, że ryba się nie zaczepiła mocno. Że nie ma co się złościć. Wiadomo, szkoda, bo jednak liczy się dopiero jak wyholujesz rybę w pełni. Możesz powiedzieć, że ją złowiłeś, no ale jest. Ma maleństwo. No dawaj go tu. O, odpiął się.
Jeśli macie jedną muchę, na której wam wszystko spada, to warto zawsze zobaczyć. Już wam pokażę. Warto zobaczyć, czy nie rozgiął się hak. Bo czasem jest taki efekt, że jak się hak rozegnie, ja nie wiem, czy to się tu szczerze mówiąc nie wydarzyło troszkę. Jak się hak rozegnie, to, to te ryby po prostu spadają z niego, więc ja go delikatnie, delikatnie go dognę. No to są, mówiłem wam już, to są haki do suchej muchy, są dużo cieńsze i lżejsze, no bo to jeśli to ma pływać, to nie może dużo ważyć. Po wyholowaniu takiej większej ryby może się zdarzyć tak, że ten hak się delikatnie gdzieś tam rozje-, rozegnie. No a że jest bezzadziorowy, no to te ryby spadają, więc gdzie mi się trochę kończy ma pamięć w telefonie, więc nie mogę sobie tak nagrywać cały czas. Nie zgrałem zdjęć z ostatniego wypadu i nagrań, dlatego to trochę ja zawaliłem. Też bardzo ładny pstrąg. Takie zdrowe te ryby tutaj. Bardzo. Uda mi się to wyciągnąć tak? Nie. Ciekawe, co taka ryba sobie myśli teraz. Pstrąg. Wiążę teraz nowy zestaw. Nieco taką hybrydę można powiedzieć, bo ta muszka będzie naciągała zestaw, tak jak wam opowiadałem, a sucha mucha będzie służyła trochę jak spławik, jak taki indykator brań. W Stanach jest to popularne, że łowią z indykatorami na muchę, czyli przywiązują na, gdzieś na, na żyłce kawałek jakiejś takiej gąbeczki czy czegoś takiego, co pływa, no i po prostu to obserwują, jak znika z powierzchni, no to znaczy, że jest branie jak spławik, nie? No ja mam właśnie taką metodę, że zamiast to miałby być jakiś taki element, to stosuję muszkę. Dzięki temu preparatowi, że, który sprawia, że ona tak dobrze pływa, to to jest możliwe, bo normalnie to by ona raz za to zatonęła. To jest fajne, bo masz i suchą muchę, i nimfę naraz, więc jesteś w stanie podwoić swoje szanse, no i też masz dwie różne metody, więc jak się jedna okaże mniej skuteczna, a druga bardziej, to też to wyjdzie. Fajna metoda, bo jest taka wdzięczna, bo ty tą suchą muszkę w praktyce ja robię tak, że ja sobie ją zarzucam. Tu ta sucha mucha płynie, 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 płynie. Widać ją na środku. Przepłynęła. I teraz zatrzymuję. I to bywa bardzo skuteczne. Szczególnie w takich prądach, bo też jakby ta mucha niesiona z prędkością prądu jest, płynie bardzo szybko. Natomiast jeśli my jesteśmy w stanie ją o tak na takim prądzie przytrzymać, to ta ryba na tle tego szybkiego prądu widzi tą muszkę, dłużej ma, więcej ma czasu, żeby ją dostrzec.
No i często właśnie też, żeby zdecyduje się na atak, nie? No i właśnie w jakichś takich za kamieniami, przed, przed przeszkodami, jak jest jakaś kłoda zwalona, bardzo często ryba stoi na tej, przy tej kłodzie i jak tak się, takim czymś się jej potańczy, to ona wystartuje i uderzy. Słuchajcie, spadła mi czwarta ryba z tej muchy i teraz tak sprawdzam, że ten hak jest bardzo taki miękki. Wydaje mi się, że, że już jest naruszony i będę go zmieni- będę zmieniał tą muszkę, bo nie podoba mi się to, nie powinno się tak dziać. Poza tym zapomniałem, że mam ze sobą jedzenie. Więc klasycznie, no dzisiaj niestety bez kapelusza góralskiego, ale akcent góralski musi być. Dzisiaj oscypek tradycyjny. Miałem tutaj teraz branie, zobaczę, jak ryba się podniosła. O, teraz tutaj też coś się stało. Zupełnie innym człowiekiem się wraca z ryb. Ja jestem zawsze taki bardzo skupiony. Mam taki czysty umysł, jest jakby cały ten szum znika, wszystkie te problemy, bo jakby tu jest tyle rzeczy, które zabierają twoją uwagę, a jednocześnie otoczenie jest takie spokojne, że naprawdę jakby jest, jesteś w stanie się tak skupić na, na jednej rzeczy i to wycisza i jest to świetne. Mam tutaj pstrąga, zacząłem na suchą. Przed chwilą miałem też jakiś malutki, ale mi spadł. Chyba zbyt, wniosek jest taki, że zbyt agresywnie na tą suchą muchę holowałem. Jestem nauczony holować na nimfę. Nimfowe haki są cięższe i grubsze i po prostu zbyt agresywnie, jeśli ja holuję, to ten haczyk się odgina. Nie ma potrzeby, żeby tą rybę tak mocno ciągnąć, bo ona i tak jest wpięta, więc no za mocno, ale to jest po prostu to tak ze wszystkim w życiu. Trzeba się uczyć na błędach i wyciągać wnioski. Wracam już. Jeszcze jakąś panoramę gór wam chciałem nagrać, ale nie wiem, czy się uda. Coś tam jeszcze połapałem pod koniec. Jakieś mniejsze sztuki, trochę mi spadło. No, nic specjalnego się już nie wydarzyło. Najfajniejsze były te ryby tam na suchą na początku. Plan był nas połowić na streamera. Kupiłem cały sprzęt, a finalnie wyszło tak, że łowiłem standardowo tymi metodami co zawsze, bo po prostu były skuteczne. Ale nic straconego, bo jutro ma być słaba pogoda, ma popadać deszcz, więc wtedy myślę, że spróbujemy tego streamera. A teraz jadę na ognisko nad jezioro. Także miłego weekendu.
Pięć razy mniej wymagający, pięć razy łatwiejszy niż windsurfing, a bezpieczniejszy jest pięć razy.